Witam w kolejnym filmie z cyklu Z życia medium. Tym razem osoba z polecenia poprosiła mnie o to, abym sprawdził, gdzie jest jej syn. Oczywiście nie wiedząc nic, podała tylko imię i ja zobaczyłem sobie, gdzie znajduje się jej syn i zacząłem opowiadać to, co widzę. Zobaczyłem, że syn znajduje się na pięknej łące. Mama od razu zrobiła wielkie oczy, dlatego że syn miał swoją ulubioną łąkę i uwielbiał na niej przebywać. Więc następna już wiadomość spowodowała olbrzymie łzy. Dlaczego? Bo powiedziałem, że syn pokazuje mi wypadek samochodowy. I nie wiedziałem, że zginął w wypadku samochodowym. Mama rozpłakała się i powiedziała: tak, zginął w wypadku samochodowym. Ale chciał uzyskać odpowiedź na pytanie, dlaczego jej syn zginął tak młodo i dlaczego rodzice muszą patrzeć na śmierć swoich dzieci. Więc powiedziałem, że w jej przypadku i w przypadku jej syna było to to, co pokazuje mi dalej, czyli samobójstwo. W innym wcieleniu popełnił samobójstwo. Reinkarnacja to fakt potwierdzony naukowo, więc nie ma sensu jej wypierać, tylko zrozumieć, że jest częścią naszego jestestwa. Filmy o Santi Devi na moim kanale na TikToku pokazują, że została ona udowodniona naukowo. Więc pokazał mi, że popełnił w poprzednim wcieleniu samobójstwo i pokazał, jak to wyglądało. Wyglądało to w ten sposób, że był młodym człowiekiem, który się zakochał. Kiedy wybuchła wojna, trafił do wojska, chociaż nie chciał tam iść. W tym momencie, kiedy poszedł do wojska i polska armia została rozbita, wrócił do rodzinnej miejscowości, aby być ze swoją narzeczoną. Ale okazało się, że ona zginęła na wojnie podczas bombardowań. I wtedy nie chciał już żyć, popełnił samobójstwo. Więc w tym momencie musiał przepracować lata, które sobie odebrał w tamtym wcieleniu. Stąd liczba lat dobiegła końca i była tak zwana dziwna śmierć. Dlaczego? Bo okoliczności tej śmierci, tego wypadku były bardzo dziwne. Najpierw okazało się, że on znał tą trasę, znał ten przejazd, a później mama powiedziała mi, że zawsze jeździł na trening na godzinę 18, a tym razem pojechał na 18:30. Jechał w słuchawkach i nie zauważył pociągu, który w niego uderzył. W momencie, kiedy pokazywał mi wypadek, to okazało się, że zginął na miejscu, więc nie cierpiał, nie czuł bólu, ale wiedział, że dojdzie do wypadku. Pokazał mi, jak jego ciało astralne zostało wypchnięte podczas tego wypadku z ciała fizycznego. W ciele fizycznym połamane były wszystkie kości, ale na zewnątrz nie było tego widać. I w momencie, kiedy chciał wrócić do ciała fizycznego, nie było już takiej możliwości. Pojawiła się opiekunka, pojawił się portal i przeszedł na tą cudowną, piękną łąkę, gdzie ze spuszczoną głową przechodził swoją lekcję pokory i otrzymywał odpowiedzi na pytania, dlaczego go tak spotkało. Musiał odrobić tą liczbę lat, którą sobie odebrał w poprzednim wcieleniu. To jeden z najczęstszych scenariuszy, jeżeli mówimy o tym, że dzieci umierają przed rodzicami. Wszystko się zgadzało, jeżeli chodzi o naszą wizję i mama oczywiście powiedziała, że nie chciała żyć, więc powiedziałem, że nie robimy czegoś takiego. Jeżeli mama wzięła na siebie przeprowadzenie własnego dziecka, aby on, otulony miłością, dotrwał do końca swoich dni w tym życiu, To trzeba się cieszyć z tego i żyć dla drugiego dziecka i żyć dla siebie, czyli dalej przejść swoją karmę, bo żyjemy wiecznie i śmierć to tylko przejście na drugą stronę. Miłość, która łączyła mamę i syna, była bardzo duża, dlatego ten ból po stracie dziecka był bardzo duży, ale mama sama powiedziała, że czuła, że coś może się wydarzyć i cały czas to ich połączenie było bardzo duże. Dlatego każdy z Was, jeżeli przeżył taką sytuację w swoim życiu, to niech odpowie sobie na pytanie, czy dałem radę udźwignąć taką sytuację i niech podziękuje sobie za to, że pomógł tej drugiej duszy odrobić własną karmę.